Siemanko! W kolejnym pack openingu. Dzisiaj są English TOTSy, czyli piłkarze, najlepsi piłkarze z Ligi Angielskiej, czyli z Barclays Premier League. Yy, znaleźli się w niej więcej w nim trzech: Baines, Sterling, Mertesacker, Kompany, Hazard, Touré, Era, Gerrard, Ramsey, Suarez i Sturridge. Na rezerwie mamy Marshalla, Colemana, Azpilicuetę, Lallane, którego trafił Woody, yy, David Silva, Sterling, Aguero. Graty Woody, że trafiłeś Lallanę. Jak zwykle fuksie z ciebie. Znowu. Dobra. A my sobie, mam pięćdziesiąt jeden tysięcy końców, pootwa-, pootwieramy trzy złote paczki. Yy, i otworzymy resztę, z reszty końców to, co nam zostanie. No to co, zacznijmy. I toc, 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 toc. Toc! Gerrard! Gerrard! Jest toc! Jest toc! Ludzie, mamy toca! Mamy toca! Gerrard! Gerrard! Jest toc! Super! Super! Pierwszy raz! Musiał być wreszcie ten pierwszy raz. Jest! Boussoufa, Aquilani, Johnson, Benaglio, Roy Hodgson. O, to już Solskjaer nie będzie prowadził mojej angielskiej ligi cztery cztery dwa. Pochettino, potem dwa K końców. Dobrze. Morale, kontrakty, kondycja i tak dalej. I duplikaty, duplikaty od razu tutaj na listę transferową, tak. Okej. No i mamy Totsa, mamy Totsa. Wyślij wszystkie do klubu. Okej. I kolejna paczka, kolejna paczka, może kolejny Tots. Jak się ma szczęście, to się ma szczęście. piętnaście ka i Tots, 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 Tots. A, ale jest Ager, jest Kierżakow, Buł, The Boss, Cabella, Jurado. Kontrakty, kontuzje, modyfikacje trenerskie, stadion i Luis Fabiano na listę transferową. Wyślij wszystkie do klubu. Okej. Kolejna paczka za piętnaście ka. piętnaście tysięcy końców. Lecimy. Lecimy. Duża złota paczka premium. I może kolejny toc, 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 toc. Nie ma. Ale jest Walker. O, Valdes, Snodgrass, Proto, Boateng.
Dobrze, morale, tutaj są kolejne jakieś karty modyfikacyjne, jadę na listę transferową. Mamy jakiegoś kitchena, jakąś kuchnię, tutaj jakiegoś Jacksona, Stadion Spark. Okej, wyślij do klubu. Niektóre... Aha. Dobra, to sprzedaj wszystko, tak? Dobra, nie będzie. Albo nie, wyślij do klubu. Mm, nie mam, niektóre karty nie mogą pojedynczo. Mm, serio. Trudno. Sprzedaj wszystko. No i wtedy kupujemy... Może srebrna duża paczka? Nie, a kupmy sobie złotą zwykłą. Co tam będę sobie żałował. Chyba że tą za siedem i pół. Tak, tą za siedem i pół. Kupujemy. Może jakiś toc znowu? I nie ma, ale jest Lucas Piazon, Ruiz, Pakic, Alsheri. Dobra, wyślij do klubu. I tak. I mamy ile? Mamy dwa K. Mamy dwa K. A za dwa K nie kupię złotej paczki, srebrnej paczki nawet. Ale otworzę brązową, więc może jakiś brązowy toc. Niestety. Mamy Leonardo jakiegoś, jakiś cieci. Ale najważniejsze to... Szybka sprzedaż. Najważniejsze, że trafiliśmy Gerarda Totsa. Leci wszystko do klubu. Sprzedaj. No i to by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że się podobało, że lajkniecie, zostawicie jakiś ślad po sobie, skomentujecie. No i co? To tyle. Na razie. Cześć!